A po co mi to NWW? I bardzo dobrze, że pytasz, dlatego że trzeba zawsze wiedzieć, gdzie Ci się to przyda, a przyda Ci się przyda, zobaczysz. Chociażby jak będziesz miał dodawanie takich ułamków. Mamy tutaj 7 120 dodać 5 54. No i teraz, czy możemy dodać do siebie te ułamki? Oczywiście, że nie, ponieważ nie mają wspólnych mianowników. No i tutaj z pomocą przychodzi NWW, czyli najmniejsza wspólna wielokrotność, która pomoże Ci właśnie znaleźć ten wspólny mianownik. No to teraz jak się to liczy? Zapisz sobie liczbę 120 i postawimy tutaj taką kreskę i będziemy dzielić przez najmniejsze liczby pierwsze, czyli najmniejszą liczbą będzie oczywiście dwójeczka. 120 podzielić na 2 jest to 60. Teraz 60 dzielimy na 2 i jest to 30. Teraz 30 dzielimy na 2 i jest to 15. I teraz zobacz, 15 nie mogę podzielić na 2, więc biorę kolejną liczbę i będzie to trójka. 15 podzielić na 3 jest 5. I teraz kolejną liczbą będzie piątka i 5 podzielić na 5 jest 1. Więcej już tutaj z tym nic nie zrobię. To biorę liczbę 54. Postaw taką kreskę i będziemy znowu dzielić przez najmniejsze liczby pierwsze, czyli zaczynamy od dwójki. Ok, uda mi się i to będzie 27. Teraz oczywiście przez 2 nie podzielimy, bo siódemka nie jest parzysta, więc zobaczymy, czy podzielimy przez 3. Oczywiście będzie to 9. Znowu dzielę przez 3, będzie to 3 i znowu dzielę przez 3 i będzie to 1. Teraz co dalej robimy? Jest kilka sposobów, ja Was nauczę tych dwóch chyba najbardziej popularnych. Zobacz, patrzymy w tej drugiej kolumnie, jakie liczby z kolumny pierwszej się powtarzają. No to tak, po kolei. Tu mamy dwójeczkę, super, patrzę, czy tu też jest dwójka. Jest, robię w kółeczko. Teraz tutaj jest dwójka, ale tu już nigdzie żadnej dwójki nie ma, czyli dwójki zostawiam w spokoju, idę do trójki. Tu jest trójka, więc zaznaczam sobie w kółeczko trójkę, tak? Czyli to jest ta liczba, która się powtórzyła. No i następnie tutaj już drugiej trójki nie ma, więc nic nie zaznaczam. W lewej kolumnie tak jest piątka, ale tutaj żadnej piątki nie ma. Więc jak będziemy liczyć? Zapisujemy NWW dla 120 i dla 54. No i teraz będziemy wymnażać wszystkie liczby z kolumny tutaj z tej pierwszej kolumny, czyli po kolei 2 razy 2 razy 2 razy 3 razy 5. Ok.
Razy, i teraz uwaga, z tej drugiej kolumny tylko te, które nie zostały zakreślone, czyli te zakreślone już pomijamy i teraz mnożymy 3 razy 3. No i wiemy oczywiście, że tutaj to wszystko to jest 120 razy 9 i mamy wynik 1080. Ok, ale też możemy zrobić drugim sposobem i też go Wam pokażę, że bierzemy patrzymy na pierwszą kolumnę, patrzymy tylko teraz na dwójeczki, tak? Patrzymy na te dwójki i patrzymy, tutaj jest tylko jedna dwójka, czyli największą potęgą, bo 2 razy 2 razy 2 jest 2 do trzeciej, a sama dwójeczka to jest oczywiście 2 do pierwszej. Czyli piszę najmniejsza wspólna wielokrotność dla 120 i 54 równa się 2 do trzeciej, bo wybieram największy wykładnik dla dwójek, a tutaj wygrała oczywiście 2 do trzeciej. Teraz patrzymy na trójeczki. Tu jest jedna trójka, czyli 3 do pierwszej, a tutaj mamy, uwaga, 3 do trzeciej, tak? Czyli razy 3 do trzeciej, tak? Bo wygrał ten wykładnik, tak? Bo trójka jest większa od jedynki. No i została mi piątka, czyli po prostu ją przepisuję, tak? I oczywiście mamy ten sam wynik. Jak będziecie liczyli, to już zależy od Was i ten wynik, i ten wynik jest taki sam, więc jest to dobrze.